Jak widać, nasz Zip sam nie gaśnie. Możemy go zaparkować. Jak wierny rumak będzie na nas czekał. A na Tiankę, co czeka teraz? Przygoda jej życia, marzenie jej życia, czyli wspięcie się na taki, na taki kopiec. Prawdziwy kopiec. Prawdziwego siana. Tianka, there is a task for you. You must climb it. Go, run, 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 kochanie! Can you climb it? You can do it! Oh my god, she can do it. Ona może to zrobić. Czy jej się to uda? Czy Tian się uda wspiąć na, na kopiec? Tak, szybko, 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 climb it! O Jezu! Jest niesamowita. Jest szybka. Jest zwinna. Atakuje, atakuje kopiec, ale kopiec się nie poddaje. Próbuje innych technik.
我呀，
Jeden, dwa, trzy, choczy. Wypróbuje inne techniki.
我这腿，
Czyżby kopiec zwyciężył? Może z drugiej strony kopiec się podda. Może podmocna dłoń przyjaciela. Tak. Tak, udało jej się. Wlazła. Bez niczyjej pomocy. Wlazła dziewczyna na kopiec. Zwyciężyłaś! You are the winner! Czy kopiec będzie się turlał razem z Tianką? Czy Tianka przeturla kopiec? Już przeturlała w zasadzie.
中国太极，啊，七八哈国哈长。
Say something to your family. Why you prefer this kind of lifestyle?
Did you ever see any Chinese can do it?
Never.
So that's my dream to be only one Chinese here.
<laughs> I think if you put it, uh, put on it a petrol and burn it, then you are only one girl in the world that did something like that.
Woo! Jeden.
Can you fly? Can you fly?
Ah,
Wow, so strong.
yeah.
No, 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 he's your friend, he's your friend. I'm also your friend.
Okay, finish.
Let's go.
No, Chinese movie.
Okay, Chinese movie.
Once again, another one.
Okay. I R san.
看到了吗？看左边。
看左边那是什么？左边 left left left。
Yes.
Higher you can see。天苍苍，野茫茫，风吹草低见牛羊。这边看这个，有没有见过？这什么东西呀？中国，中国的地毯，no，Europe 地毯，欧洲地毯。
<laughs> 中国的地带，没有中国的。
<laughs> 哦，看到没？这些的这些玩意儿，把它卷起来就成了一个大的大的球。中国地毯，咱们爬上去吧，爬啊！
Can she do it?
哇！
可以，可以，可以，yeah, do it! Oh my god, he's very strong.
我我让我让呀呀呀！
Dianga, how, how?
哈哈哈哈！啊，耶稣！哎呀，
She can do it, she can do it, she can do it.
看看看看！
Look, look the sky, look the sky, look the sky. Look the sky, what's the sky? Oh yes, she did it without my help, without my help.
You see, here，看到了没？这个太棒了！看到这边，一二三四五，好多呀！
一二三四五百枪。
这是我最喜欢、最喜欢的波兰风景。 <laughs> 如果你有机会过来玩玩吧，可能在中国都没有做过这东西啊。要不下次把中国在中国的农村也做这个东西，好好玩啊！ <laughs> 啊，谢谢谢谢，想玩吗？希望你也过来玩，拜拜。
谢谢谢谢谢谢，非常感谢。